Siema widzowie. Jesteśmy dzisiaj z Grzesiem na ulotkach po raz kolejny, bo jest niedziela i Grzesiu nie ma co robić.
No, nudzi mi się.
Następnie chciałem powiedzieć, żebyście zostawili łapkę, suba, żebyśmy dobili do 5000. I założyłem Grzesiu założyłem zbiórkę na camping dla ciebie.
Na kampie. Bardzo dobrze.
Jak się uda uzbierać, a to ciężko będzie, ale może do zimy się uda. To miejsce znalazłem już fajne.
Oby, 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 nie?
Będziesz miał kemping, do tego tam wodę można podłączyć, będzie butla, gaz.
Ale będę płacił normalnie jak trzeba.
No tam nie trzeba płacić za to.
Wierzę.
Ale...
Nie?
No i zrobiłem taką zbiórkę, uzbieramy to wtedy kupimy. Będziesz tam sam mieszkał oczywiście. Nie z Werką ani z Łukaszem.
Mhm.
Nie możesz ich tam wpuścić nawet.
Aha.
I widzowie, pod tym filmikiem w opisie będziecie mieli link do zbiórki. Kto będzie chciał, to niech płaci. Może być nawet 5 zł, każdy 5 zł płaci i do zimy uzbieramy, co?
Oczywiście.
Oczywiście wszystko będzie udokumentowane, jak kupiliśmy, tam macie na zbiórce zdjęcia, ile kosztuje i w ogóle wszystko, jak wygląda ten camping.
Bardzo bym dziękował.
Na razie uzbieraliśmy 80 zł. Niedużo, ale zawsze coś.
Zawsze coś. No.
Może się znajdzie ktoś hojny, co wpłaci. Do zimy jak uzbieramy, to Grzesiu będzie miał na zimę przynajmniej ciepło.
No.
Tam się prąd się przeciągnie i jakiś grzejnik będziesz miał.
No. No ja tam sobie dam radę. Postaram się.
Normalnie prąd tam przeciągniemy wodę rurkami jakimiś, będziesz miał na zimę gdzie spać. Idź.
Elegancko.
Wszystkie wziąłeś? No nie, to braknie przecież na ten. Grzesiu zbiera ulotki, bo nam porozpierniczało. Tak mówię widzowie, w opisie macie link do zbiórki, to może nie wpłaca. Postaramy się uzbierać na kemping. Grzesiu sobie jeszcze jakoś godnie będzie żył te stare lata.
Pewnie, no ja. Dam sobie radę.
Tu chodź.
Dam sobie radę. To już.
Niestety Grzesiek dzisiaj już trochę pod promilem, bo wiecie, w niedzielę kościół otwarty. To i pieniądze są. Ile zarobiłeś?
No, 4 dychy może, ale więcej wiesz. Na papierosy, na piwo straciłem, na żarcie. Musiałem coś zjeść, nie? Rano.
Przyznałem ci ostatnio, żarcie już zjadłeś?
No. Miałem iść, ale mi się nie chciało.
Grzesiu mówi, że Weroniki i Łukasza nie ma już od 3 dni. Pod Kauflandem nigdzie.
No. Ani na tym nie ma go.
Może ich pozamykali.
Cholera wie.
Przypał.
No, normalne.
Co robisz dzisiaj cały dzień? Pod kościołem siedziałeś?
No ja.
On od mszy do mszy?
No od 7 do 11:30.
I tak siedziałeś cały czas?
No, z przerwami, wiesz. Poszłem sobie do sklepu, kupiłem paluszki, papierosy. No, oczywiście. Co innego.
A te paluszki jadasz?
No ja, bo ja musiałem coś kupić, nie?
Skończymy ulotki, to pojedziemy. Ja cię wysadzę pod Kauflandem, pojadę do domu, przyjadę jeszcze raz ci przywiozę chłopski garnek. Ten co wtedy jedliśmy, zrobiłem.
A.
I rosół ci przywiozę.
No, a miałem iść na rosół, ale nie było za dużo pieniędzy.
Zjesz se ciepłego rosołu, to będzie inaczej aż. Ciężko będzie wejść, bo wszyscy są pewnie, wiesz, gdzieś nad wodą czy coś. Dobra, idziemy dalej, może być otwarte. Przyklej tutaj jedną do szyby. Chyba, że on tu będzie szedł. Chciałbyś mieć gdzieś taki kemping?
No jak nie?
Fajnie, co?
Ja bym sobie fajnie poukładał kempingu, ja bym czyścił, ja by było czyściutko.
Tam są... Tam zaraz... Ja skończę nagrywać. Ja skończę nagrywać, to ci pokażę. Tam są normalnie w środku dwa łóżka. Zlew.
No.
Lodówkę się wpieprzy. Dobry? Otworzy pan nam, bo ulotki, a tu nikt nie otwiera.
Dobra.
Chyba wszyscy śpią.
A niedziela to odpoczywają, nie? No.
A i Grzesiu.
No.
Patrz, ile tu masz skrzynek.
O cholera.
Światła nie ma? Zobaczę, czy tam są. Nie, tu już nie ma. To dzwonek czy światło? Dzwonek.
Kurde.
To nie są takie, to są otwierane.
A.
Do góry.
<laughs>
To Grzesiu po jednej, nie po sześć.
Pewnie, pewnie. Oczywiście.
A Grzesiu, jak ty byś poszedł do firmy na ulotki, to by cię po jednym dniu wyrzucili. <laughs> A jak nie? Jak ty wsadzasz 5 ulotek w 5 minut. Tak? Ten już wsadził czwartą alejkę, a ten pierwszą.
No to. A to się tak otwiera.
No, te są akurat kijowe.
No.
Lepsze są te, co się wciska.
Co?
Lepsze są te, co się wciska.
No, lepiej.
To wiesz, Grzesiu, że jak będziemy mieć ten kemping, to już to nie będzie tak blisko.
No to. Co mi tam kalka?
Dobry. Żartowałem. Mówiłem tak tylko przy niej. <laughs>
<laughs>
Pewnie załączy w ten.
Wow. <laughs> Patrzy na mnie. Duchota jest.
Patrzy, patrzy, bo jesteś już narośnięty.
Nie. Nie, osłabiony.
A czemu cię tak majgał? Wiatr wieje.
No.
Za mocny.
Mhm. Jest ładna, ładna, fajna.
Ale pogoda ładna, Grzesiu, co?
To, że ten wiaterek jest. O.
Tak to byś miał taki kemping, to by się zbiło jeszcze jakąś altankę z desek, żebyś sobie mógł siedzieć, jak będzie ciepło.
No. Kombinowało.
Wtedy już by były możliwości do kombinowania.
No.
To nie, żebyś sprowadzał tam, kurde, swoich koleżków.
Nie, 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 nie. Nie ma takiego. O, panienkę tak. <laughs> Ale kolego. Panienkę tak. O.
Nie wiem, czy ty, Grzesiu, dałbyś radę jeszcze panienkę obracać.
Jak nie? Bo. <laughs> Aby się zdziwił.
Tak mówisz?
No jasne. O.
Dobry jesteś jeszcze w tych gierkach?
Jeszcze kupę czasu.
Przynajmniej mamy otwarte teraz.
O, fajnie.
Ale tutaj
Dałem trochę.
przynajmniej się trochę rozrywasz, co? A nie siedzisz pod tym.
No.
Piszcie widzowie w komentarzach, kto by chciał Grzesia do roboty. <laughs>
<laughs>
Może się znajdzie jakaś.
O.
Grzesiu mówi, że jest tynkarz, murarz, akrobata.
No. Kafelka.
A co, już u Damiana nie robisz?
Co?
U Damiana już nie robisz?
Jakiego Damiana?
No tego, co tam robicie w kościele.
A nie, pójdę. Dzisiaj zamówienie złożyłem.
Wrzucasz, Grzesiek, drugi raz już do tej samej.
No.
Byłem w ogóle, widzowie, dzisiaj u Damiana w szpitalu.
To już poszło.
Wszystko dobrze. Nogi mu nie odcięli, goi się.
To dobrze, bardzo dobrze.
Tylko miesiąc jeszcze będzie leżał w szpitalu.
To już poszło, nie?
No. Idź.
Ło. Ło kurwa.
Tylko nie spadnij ze schodów.
Nie ma tragedii. Robert, nie ma tragedii.
Tam przyszliśmy. Co? Teraz tu? Tu, tu i później do tych małych.
Tu i tu i dalej. O.
Tu są jeszcze trzy.
Co trzy?
A nie stąd przyszliśmy?
No. Nie. Ale tam jeszcze mieszka. Tam to nie robiłem, tam nie byli.
Tam jest otwarta.
Tutaj.
Ile żeś dzisiaj wypił, że ci tak majgro?
Trochę piłem. A co? Msza to pił. Dla, wiesz, odpoczynku. Co msza to pił? Cztery piwa rano miałem piwo. Może zostawiłem, nie wypiłem. Zostawiłem sobie na rano. Idź, to będzie piwo.
Chodź jeszcze na ławkę, odpoczniesz.
Nie ma po co.
Chwilę. Nie chcesz odpoczywać?
A może można sobie zapalić.
To zapalcie sobie i idziemy dalej.
No co, nie ma po co.
Widzę, że papieroski masz kupne.
No kupiłem sobie.
Na ramę?
Ja szłem z kościoła, ja już kończyłem. Ja kończyłem misję.
Bo jak nie ma Łukaszenki, to se kupujesz.
No. I wiesz, że mam więcej? Najmniej. Kurde.
Bo nikt ci nie zabiera.
No. Ładnie. Nie, zabrać to mi nie zabiera, tylko mówi dej, dej, dej. No.
To mu odpowiadaj, że daj, to był chiński sprzedawca jaj.
No. A niedługo mu tak powiem.
Żebyś sobie jakiś ogródeczek zrobił koło tego kempingu. Zasadziłbyś sobie jakieś ogóreczki, pomidory.
A co ty myślisz? Ja tak lubię. Ja tak lubię. Marchewkę.
No, na lato byś miał przynajmniej co jeść.
No. Po co mam kupować, jakbym miał?
Ja tam wiem, jak zagospodarować.
Jutro ma być 30 stopni i burza.
Jutro w cieniu 30. A w słońcu 35.
Ci muszę przynosić skarpetki chyba codziennie, bo założyłeś te moje, coś przyniosłem dalej masz na nogach.
No.
I co byś powiedział, Grzesiu, do widzów?
A wszystkiego najlepszego i dziękuję za wsparcie, jeżeli tak można.
Niektórzy widzowie piszą, że jesteś fajny,
Wiem. Obiecuję mi, że się ogarnę.
że jesteś bezdomny, ale jesteś miły, sympatyczny.
Oj.
Tak ci piszą. A niestety na Weronikę i Łukasza nie ma pozytywnych komentarzy. Czego kaszlesz?
No astma chyba.
To po co ty palisz to papierosy, jak cię dusi?
Nie będę musiał powolutku rzucać. Nie od razu, ale powoli. Muszę. To szkoda zdrowia.
Gdzie śpisz teraz?
Co? Cieplutko. Dekturę se przyniosę, nie tak. Damian nie przynosił se nic, bo na betonie. Ja se dekturę przyniosłem, jedne, dwie, trzy dektury położyłem se. Przynajmniej miałem ciepło. I nie ubrudziłem się. Bo tam beton brudny to jest.
Ja bym ci przyniósł materac, no ale ja ci przyniosę...
A ja mam materac i wersalkę.
Masz. Chyba krzywe nogi. Gdzie?
No tam na przejściówce za netem, w tym lasku. Jak nie pada, to idę tam. No.
<laughs> Się cieszy. Nam się pić chce.
No mówię. Co?
Pić mi się chce.
Cyku. Tu ma sklep.
To tyle zostało?
A tu też mam.
Gdzie jest sklep? Jak to wszystkie sklepy są zamknięte, bo jest niedziela.
Nie wszędzie.
Może Grzesiu na siłownię ze mną pójdziesz.
Gdzie?
Na siłownię.
No musiałbym przestać.
To jest Grzesiu na siłownię i ten.
Trochę. A co myślisz, że nie?
Kupię ci białko i wszystko i...
Na wyciąganiu? Dobry jestem przy wyciąganiu. Wiesz, co to znaczy wyciąganie, nie? Leżysz i wyciągasz do góry. O?
Z 8 rzutów zrobię o 90. Jeszcze zrobię.
Trzeba 90.
No jak nie?
<laughs> A masz, Grzesiu, marzenia.
80 albo 90. A nie marzenia, znam siebie.
Pójdziemy któregoś dnia i zobaczymy.
No zobaczę, tylko muszę się trochę ustatkować.
Fu. Wiesz, że to ci odpadnie w całości? Odpadnie jako strup.
Ale dobrze mu się goi.
Możesz miał bliznę.
Nie no, kilka.
Dobra, idziemy.
Możemy iść.
To zbieraj, Andrzej.
No to leci. O. Ej, jak wstałem elegancko.
Chyba jak pijesz piwa, to tak ci nie zgina jak po tejewce.
No po FC tak, a to trzyma naprawdę 2 dni. Albo więcej. Dziadostwo jak co. Nie, nie napiję się tego, nigdy w życiu.
Chodź, Grzesiu, Grzesiu, ile ja to razy słyszałem od ciebie.
Nigdy w życiu. Wow.
Zadzwonimy zaraz do Łukasza, zobaczymy, czy odbierze.
No, zadzwoń do niego. <coughs> Powiedzę, że Grzesiek się martwi. Zobaczę, jak zareaguje. <coughs> Będzie się pytał, gdzie byłem. Czy byłem na Kiełczyńskiej, czy nie.
Ciężko dzisiaj w niedzielę, co?
To.
Żeby otworzyli.
O. Ja mam szczęście. Zobacz. Tak. O.
Ale otworzył ci przynajmniej.
O.
Ale otworzył ci przynajmniej.
A.
Są otwierane.
Kurde.
Tak, Grzesiu za właśnie pracuje.
No tak.
Niestety trzeba Grzesia nauczyć, że nie ma tylko daj, daj, daj. Tylko też trzeba od siebie coś dać.
No trzeba.
Bo wszyscy ludzie, którzy pracują, którzy ci dają pieniądze, pracują na to.
Wiem. Ja sobie zdaję sprawę.
Co?
Ja sobie zdaję sprawę.
Co, już masz stałych klientów?
No. Tak. Stały mam, dokładnie. Łukasz tak nie ma, jak ja. No ja.
No bo Łukasz to Łukasz.
Kurwa. Gdzieś mi wyleciała.
Na początku sierpnia, Grzesiu, wyjeżdżamy do roboty na wyjazd na 3 dni.
Gdzie?
Daleko stąd.
A?
Będziesz spał w hotelu, przynajmniej się ogarniesz.
No dobrze.
Widzowie, fajne odcinki będę puszczał z hotelu. 3 dni będziemy spali w hotelu. Albo w jakimś domku, zależy. To 3 dni Grzesia będzie miał pod opieką. Będzie się mył, kąpał.
No i o to chodzi. Żebym się ogarnął, dokładnie.
Pracował.
Na tym zależy.
Od czasu do czasu jakieś piwko wypije i tyle.
No.
No nie można odstawiać od razu tak o.
Nie, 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 nie.
Jeszcze mi się Grzesiu przekręci.
Co?
No.
Coś. Nie ma takiej opcji.
Jeszcze tu.
Mhm.
Widzowie już pisali, że ten, bo wstawiłem post, że ta zbiórka na ten kemping i w ogóle. To już pisali, że pewnie niektórzy piszą, że się nie dołożą, bo pewnie będzie spała z tobą miotła i Łukasz.
No. Co?
No, że pewnie wpuścisz Łukasza i Werkę tam gdzieś.
Nie wpuszczę. Nawet nie powiem gdzie, co, jak.
No właśnie, to jest najważniejsze, żeby się nie dowiedzieli.
No właśnie o to chodzi. No i dobra.
To idziemy dalej.
No.
No po co mają wiedzieć, że później będą ci przychodzić, wiesz, w zimę
I tak,
przymrozić dupkę, to zaraz będą przylatywać, żeby ten...
i kłócić się nawzajem.
No. A tobie nawet jak ten, to załatwię ten grzejnik taki na butle, co jest. Wsadzasz butlę i na ogień i to jest ciepłe, będziesz miał cieplutko.
Aha. Dam sobie radę, spokojnie. No to.
Gdzie są te podłużne te, co przed chwilą widziałem? Te niskie.
No. No i przeszło.
Jeszcze chwytam roboty,
Co? Tam? Chodź, Grzesiu, tam idziemy.
to mi przechodzi.
Musisz głośniej trochę, Grzesiu, mówić.
Nie, jak się chwytam roboty, to mi przechodzi.
3 dni nie będziesz chlał praktycznie.
No dobrze.
Ale będziesz spał w ciepłym łóżeczku.
No.
Będziemy sobie wychodzić na ten, jakiegoś grilla robić.
O.
Całkiem inne rzeczy będziesz miał przez te parę dni.
I o to chodzi właśnie.
Ale oczywiście będziemy musiał zrywać, będziemy zrywać miedzianą blachę z dachu.
No dobrze. Tak trzeba, to trzeba. Robert.
No idź.
<laughs> No. No i dobrze.
Czemu sobie nie siądziesz tak, Grzesiu, jak te panie tam na ławeczce?
Razem z nimi, po środku.
Trochę popatrz, pralka tam jest, widzisz? Zobacz, czy otwarte.
Kurde.
Co?
Otwarte są. To widzisz.
Widzicie, widzowie, już powinni robić remont takiego tego azbest jeszcze. I wata szklana w środku. Ale fajnie chłodno na tych klatkach, co?
Nie. Chłodno, no.
Będziesz sobie, Grzesiu, sam gotował.
Bo umiem.
Jak będziesz miał kamping.
Umiem.
Zupki, nie zupki już nie będzie przynoszone. Tylko będę ci przynosił składniki.
Ale lubię gotować. No co? Ja lubię gotować. Mamie gotowało, bo musiało. No. I sobie też. Ja byłem kawalerem, to musiałem gotować. Mnie, ojcu, bo ojciec przepijał pieniądze, to mówię, chodź skurczybyku, to ci na sobotę, niedzielę obiad ugotuję. No wiesz, rosół, drugie danie. No, ale też wypił ze mną, bo to rosół. No.
Wziąłeś przykład z ojca i jesteś też alkoholikiem.
No. To niepotrzebnie. No ale przejdzie to. Ja ci to obiecuję, że przejdzie.
Chyba jesteś za dużo lat masz, żeby ci przeszło.
Przejdzie. Jestem uparty. Jak chcę do czegoś dążyć, to to robię.
Dobra widzowie, drugi odcinek wam nagram później jak mu przywiozę rosół i chłopskiego garka trochę. No teraz to też muszę trochę porzucać, bo Grzesiu jak będzie tak wrzucał, to nie skończymy do 22.
<laughs>
Zostawcie łapkę, suba i tak jak mówię, link do zbiórki macie w opisie pod tym filmikiem. Możecie wpłacać, jak macie taką chęć dla Grzesia. Może nam się uda zbierać na kemping, jak nie, to będziemy myśleć dalej. Pozdrawiamy wszystkich. Grzesiu, pożegnaj się z widzami. Co masz do powiedzenia widzom?
Postarajcie się. Bardzo bym wam dziękował.